Siema, jestem Random, Kuba i jest ze mną nowy uczestnik na tym kanale. Widzieliście już go w poprzednim odcinku, ten amerykański, a teraz jest polski, pierniczek, przywitaj się.
Nauczyłem się mówić po polsku, witam was bardzo serdecznie.
Dokładnie, minęły 4 lata do ostatniego odcinka i się nauczył mówić.
<laughs> Tak.
W sumie ja go nauczyłem.
A jak coś, to mamy soja, ale tak, żeby nikt nie widział.
Ej. No dobra. Ja cię nie widzę na kamerze, jak coś to...
Ale kim ty? Czekaj, bo jakiś random obok mnie chodzi. Boję się go, uciekam.
O kurde! Ja też zabudowałem się.
A ja idę tam.
A idę tu. Ej, uważaj, bo oni śnieżki mają, nie?
To idź. No, czemu oni mają śnieżki? Kto im pozwolił?
No bo są bałwanami.
<laughs> Chyba zabiję człowieka mojego pierwszego w życiu. Zabiłem!
<gasps> Gzz. Poproszę gzy w komentarzu dla pana Pierniczka.
Damn. Proszę o G z
I chodź na środek. Tu są odpały, wyjaśniamy ich.
Czekaj.
Ja mam koksa.
Ej, ja mam sobie itemy jakieś.
Znaczy jestem koksem. No ja też, ale też chodź.
Tylko że tu umiesz grać.
A nie umiem.
Ale itemy!
Mam frajer aspekt. Ej, gonią mnie.
To uciekaj. Proste.
A co to znaczy uciekaj? Utikaj?
O, run.
O, o. Ej, bo goni mnie typo.
Sorry, Kuba jest z Czech, on nie umie za bardzo.
Ej, zabija mnie. Zabij go. Nice! Jesteś niesamowity, niesamowity.
Jak coś, to my się nie widzieliśmy.
Ej, on miał antynoka, on miał antynoka. Ten Mikołaj. Ej, Mikołaju, Mikołaju, co ty robisz w naszym kraju?
Ej, tu jest jakiś chłop.
Ej, on się zabudował, jak mam tam wejść? Czekaj, ja hapsów nie mam.
Ja nie mam HP. Nie wiem, jak ci mówię.
Masz łuk? Luk? Luk znaczy?
Nie mam, ale mam strzał. Mam łuk!
Daj, ja mam strzałów. O, dostał w czoło, mu się wbiło.
Ja mam dużo strzał. <laughs>
I może znajdę Lucky Luke. Odpaliłem go, a jednak nie.
Ej, a tu można w ogóle mieć soja?
No, przecież my jesteśmy w teamie, dzbanie.
Nie ma, to nie są teamówki.
A jak? Jak nie?
Dobra, ja po prostu zniszczę blok i tam wjadę do niego.
No jak to go nie podpaliło niby? No niby chyba. Ej, jak mam tam się wkopać? Ej, w sumie sobie zrobić mogę ten kill off.
Co jest? Ile, jakie on ma itemy? Ej, on mnie zabija.
Ej, piernik, no po co ty tam?
Jak on mnie zabił? Ile on ma życia?
Wszystkie pewnie.
Ale ja...
No żeś go... A. Rozsypał się. <laughs> Wylew miał.
Czy gdzieś jest jakiś typ? On jest na jakiejś początkowej wersji, w sensie na tej takiej drugiej początkowej.
Kajon jest.
Tej drewnianej.
Drewno.
O, właśnie tam, gdzie idziesz.
Jaka tam?
Przed tobą. Nie, tam dalej.
Tam? A no, widzę, widzę.
No.
<laughs> Czyli on jest na początkowej wyspie, ma diamentowe buty, fajnie.
Z diament? Czemu one są zielone?
No bo jajka są zielone.
Aha. <laughs> Chyba są zgniłe.
Chrystusowe. A, bo on jest tam już.
Dostał. W bańkę, znaczy się.
Tylko żeby cię nie zepchnął. To najgorsze, bo nie widać i tak...
No ej! Czemu ja dostałem takiego noka? Chyba nie spojrzałem na okloka.
Nie wiem.
Dobra, widzimy się na kolejnej arence. Pierniczku.
Cześć, Kubo.
Pozdrowisz. Kogo chcesz pozdrowić na odcinku?
Chcę pozdrowić moich przyjaciół, chcę pozdrowić Roskiu i Pota.
<laughs> Chcę pozdrowić przyjaciół Roski i Pota. <laughs>
Bo ty tu jesteś. <laughs> No dobra, jeszcze...
No, masz szczęście, że oni nie oglądają.
Czemu?
No bo nie wiem, nie marnuję czasu na głupoty.
Chcę jeszcze pozdrowić prądy morskie i Braniola.
<laughs> O! O nich zapomniałeś.
Ej!
Ja chciałem jeszcze Co jest?
Czekaj, co?
Jak mi bombą? Co skąd się tu wziął? Dobra, widzimy się na kolejnej arence.
Ja myślałem, że ty mnie zabiłeś.
Tam jest portal do Netheru, spójrz w prawo.
Czemu tam jest portal?
Idziemy tam?
Bo to jest klatka jakaś, chyba.
<laughs> Chłopa zamknęli w Netherze.
<laughs>
<laughs>
A to jakiś Steve.
Stive.
Sorry.
Stive.
Sorry.
Ej, bo ukradłeś te wszystkie skrzynki.
No, ale mam łuk zenchantowany i strzały.
Ej, patrz, patrz, patrz. Patrzycie?
Nie.
A się zaraz wykoleję.
No. To nie są Bed Warsy.
Masz strzały?
Mam strzały.
Na Bedwarsach się właśnie wykoleją więcej. Ej, mam wędkę.
No właśnie. Dlatego tu się nie wykolej. Ja mam jajko.
Giant. Ej, typo, typo.
<laughs> Ja.
Pa, już nie ma go. O, jednego zrzuciłem. Ej, za nami są.
Aha.
Dobra, ja go rozwalam.
<laughs> Już go zabiłeś.
Jak?
Tam jest?
Czym ja go zabiłem?
Strzałą.
<laughs> Ja go nawet nie trafiłem.
No to chyba go trafiłeś.
Ja mam sharpnessa trójkę na mieczu, albo dwójkę?
A ja mam sharpnessa 0.
Dwójkę mam, no. Ej, tu skrzynkę minęłeś.
Co ją zbierz? Ale mam itemy!
Wziąłem. Jesteś koksem?
Ajajaj.
Bajt Huner, ale reklama. Jak można robić mapkę i się jeszcze zareklamować pod nią, nie? Ja bym takim hamem nie był. Tym bardziej, że mi płacą za robienie mapek na serwerze jakimś.
Co?
Znaczy, że jemu, temu typowi, nie? Ty się klepiesz już?
No co mam robić?
Ale ty jesteś takim koksem PvP już? Czy ty dopiero zacząłeś w Minecrafta grać?
No.
Chłop się nauczył języka polskiego w 5 minut?
No wiem.
I jeszcze ten.
<laughs>
Ty go już zabiłeś?
No.
Ty go zesnajpiłeś na śmierć i życie.
Ty patrz, żebyś innych zabił, bo są koksy jakieś dzisiaj.
Ale ja mam killa jednego.
Ja mam chyba też jednego.
No to sprawdź. Po prawej masz.
A ty nie masz dwóch czasem?
Nie. Czemu ty bez itemów jesteś?
Czy zabiłeś dwóch typów?
No czemu on ma...
Masz. <laughs> Jak ktoś to powiedział? Masz.
Co ja mam?
Ktoś tak powiedział.
<laughs>
Masz czosnek, masz czosnek.
O, dzięki. Zjem go ze smakiem. Weź chodź gdzieś, żeby patrzeć ze wszystkich stron, bo wszędzie czyha niebezpieczeństwo.
To ja idę tu.
A ja go chcę zepchnąć.
Niebezpieczeństwo is everywhere, everywhere. O kurde, ziomo. Oj, poleciał chyba.
Dobrze. Jeszcze jest dwóch.
Anti-kaczken jakimś koksem jest. Wiecie, gdzie są? Kaj oni są?
Wiem, gdzie są.
Ale szybciej jakoś czy coś. Pa, jeden się wykombajnił do przepaści.
Dobra. I mój jest ten.
Ja biorę tego innego.
Ej, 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 bo ja <laughs> kurwa. To był jakiś napakowany.
Napakowany jest Steve. On jest odpalony.
<laughs>
Witamy w kolejnej mapce, co ja gadam. W tej ostatniej już mapce na dzisiaj. Jak się wam podobają odcinki z pierniczkiem. Albo możecie, o, jak się wam podobają, możecie zostawić lajka i napisać w komentarzu, którego pierniczka wolicie, polskiego czy amerykańskiego. Jak ktoś nie widział amerykańskiego pierniczka, to zapraszam oglądać, jak ten tryb się nazywał? Build Battle, czyli poprzedni odcinek z Minecraft, który rozegraliśmy. I było tak super ubaw. Zbudowałem taką ładną konsolę i przegrałem i tak. U, plecy! Daj go. Obstrał armora. Obstrał dostałem czoło. W czoło znaczy.
O nie, umieram.
Pierdrnik. Ratuję cię, widzu.
Ale mam golden apple'a.
Pa, oliwka cię goni.
O, oliwka Brazil.
Olbym... Boliwka Brazil. Boliwia. Tobiasz! Tobiasz mnie bije!
Ale to wiesz, głupi. Nie pozdrawiamy.
No ała! Dobra, jeszcze jedna ręka. Cześć, pierniczko.
Bo po prostu cheatowali. Cześć, Kubo.
No, niestety mi... Ej, to kokscraft ma lagi? Bo ziomeczki piszą na czacie, czy... Bo myślałem, że ja mam lagi. <gasps> Sharpness dwójkę dioksową mam!
Uo!
Wygraliśmy! Wewon!
Ja mam Stone Sword and Sharpness 2.
Wewon! Co to znaczy? Dałem ci jakieś śmieci, znaczy itemy.
O, to są itemy.
Ej, motyka. Czemu motyki nie bierzesz? Czemu na naszym klanowym tekstrupaku jest ten... Niewidzialne szkło?
To jest... A to nie jest bariera. Nie, w tym to nie. Ha, ale zabiłem typa jednego.
Ej, tu jest niewidzialne szkło, ja nawet nie wiem, gdzie ja biegam!
<laughs> Ja spadłem.
<laughs> Uszy ci spadły?
Uszy mi spadły.
Dobra, to witam was na trzeciej, ostatniej arenie.
Ja też tu jestem.
Wiecie, 10 minut musi się zgadzać.
<laughs> Żeby hajs z YouTube'a przyszedł.
No ta, brakuje mi 980 subów na dzień nagrywania.
Więc proszę subskrybować Kubę.
Dokładnie, pierniczek przewidział, nie no, nie przewidział przyszłości, powiedział to, co ja powinienem, a nie powiedziałem.
Ja na przykład zasubskrybowałem Kubę i następnego dnia znalazłem 2 stówy na ulicy.
No. I tak jeszcze dostało 19 osób. I dawaj tych obok nas dojeżdżamy.
Czekaj, muszę zakręcić.
<laughs> Zakręcić?
<laughs>
Ej, bo oni tu biegną, piernicku, ratucku. Ej, no zabił mnie, no strollowałeś!
Ja nawet miecza nie mam. Ja nie mam miecza.
No.
Czemu ja... Aha. To ja to wygrałem prawie.
<laughs> Elo, jesteśmy na kolejnej arence. Gdzie ty jesteś?
<laughs> To już ostatnie.
No, to już czwarta ostatnia. <laughs> No niestety, dopóki wina nie będzie, nie będzie od arenki odcinka, znaczy wiecie się.
<laughs> To jest solo?
It's isn't solo and... Knockba, ej, mam miecza z nokiem, chcesz? Będziesz nokał ziomu.
Ja mam diaksowego z Sharpnessem 2.
Co?
No.
Ile? Ej, chodź ci coś dam.
Ile? O nie, zauważyłem.
Masz diamentową zbroję. Obsraną.
O kurde, dzięki.
Ej, bo on jak we mnie rzuci.
Na pewno diaksowa?
I chcesz rozbijali ci kiedyś jajka na głowie?
To będę krzyczał. Nie, jeszcze nie. A w sensie w grze czy w domu? Znaczy co?
W grze? Co w domu?
Znaczy co?
Uuu, pierniczek. Co ty tam za historię masz? Idziesz?
<laughs> Czekaj, bo ja tego chłopa chcę strącić, bo on jest jakiś głupi. W sensie nie, jest.
Ej, typa mam.
Czemu ja nie mogę trafić śnieżką w chłopa?
Zabiłem. Dwóch.
Ej, ale jak umrzesz, to weź mnie zostaw. O, spadł, dobra.
Zabiorę cię spokojnie. Znaczy nie zabiorę. Hehe. Znalazłem diamond gacie. O.
O, chłopie. Po tacie.
Dokładnie.
Po Apopie? Apop to jest twój starszy brat.
Dokładnie.
Ej, czemu ja nic nie znalazłem ciekawego?
On tylko ma głos jakby miał 10 lat mniej.
Mam Bottles of Enchanting.
No ja właśnie klikałem cały czas i polecam. Ej, oni nie wiedzą nawet o mnie, że się do nich buduję. Mimo że mają mikrofony. Nie, strollowałem, ty! Zabiłem się. Znaczy ich.
O nie!
Ty typo chyba się nie zobaczył, że...
<gasps>
Co? Zabił cię?
Nie, ale tak zrobiłem, że mnie strącił, ale wróciłem. W sensie tak się podbudowałem.
Serio?
Ale nie wiem, jak to się nazywa, ja się nie znam.
Klacza zrobiłeś. Piernik, ty to jesteś już prosem.
Ale to tak, że ja pierdzie, szkoda, że tego nie widziałeś.
No, szkoda, że też nie nagrywasz, żebyśmy mieli sekund kama, nie?
No, ale nas nie stać.
Nie, mnie stać.
Dobra, no to mi kup coś.
Ale na jednego tylko mówiłem. O, Elka. Ej, bo on uciekł nam przez tą wodę.
Haha.
<laughs> Na wstecznym się wykoleił. Dobra, więc tak jak obiecaliśmy, 7 kilo jesteśmy koksy.
<laughs> Dobrze.
Tak jak obiecaliśmy, kończymy odcinek, jeśli wygramy, więc żegnam. Pożegnaj.
Nara.